To jest wynalazek.
Kto? Jaki wynalazek?
No ta pani, co tu stoi.
Ta Anita, tak? Żre jak krowa, powiedziałeś?
Tak, tak.
No jak tak możesz powiedzieć?
No jak?
A może to jaka i?
Delikatnie mówię. No. To jest taki wynalazek, czegoś nie było.
Tak. Tak?
Leciała następna wydra w kapeluszu. Zobacz.
Która? Ha, ha.
Wydra przyleciała.
Ta wydra, tak?
Ona wie, to jest to.
Ha!
Jakieś sandałki ma, to
Ale nie ma wąsika, słuchaj.
nie ma jej tego nietoperza.
Witamy, witamy. Ona wcale, komentuj mnie. Ona wcale nie chce.
Krowa holenderka, nie nażarta, mieszka i mało.
Tak? Ale ta Anita? Tak? Ona gruba jest czy chuda?
No tak jak widać, takie pół na pół.
Pół na pół. No. Także wiesz. No.
To jest krowa, która ma dwa żołądki. To jest przerwy przeżuwa.
Tak? I dlatego może Breżniew myślał, że ona go weźmie.
O, jest ten redaktor przyszedł z Metro gazety.
Kto? Ten białej koszuli?
Tak, ten w okularach.
A, ten, to wąsik.
No, to tak, wąsik, no, to jest redaktor naczelny gazety Metra. No. Albo gazety Passa.
No, a ten dziadka, idź mi wlej wino. Ja oddałam kieliszek. On widział to.
Nie, właśnie niedobrze, bo
A gdzie jest Anita? <laughs> Co?
za tobą. Za tobą.
A, tu.
No. Ta krowa z Indii.
Kto?
Anita.
Tak?
Święta krowa z Indii. Za uderzenie ją w pośladek grozi kara grzywny do 3000 drachm.
Tak? A dużo zjadła?
A za kopnięcie ją w tyłek można iść nawet do pudła. Bo to jest święta krowa.
No.
A w Indiach święte krowy to są nietoperz.
To są siekierki, zobacz tam daleko, siekierki. Siekierki, tak, siekierki.
Ale tam jeszcze Sejm można złapać.
Cegłę, tak, tak.
Sejm.
Tak, Sejm, jest Sejm, tak.
Buda od Sejmu, no nie
Tak, no jest.